Cześć, pokażę Wam dziś haul z Auchan. Byłam głodna w sklepie. Poszłam po śliniak, bo Glorii tam trzeba do wyprawki przedżłobkowej. Przy okazji <clears throat> natknęłam się na getry. <laughs> Nie kupiłabym takich getrów normalnie, ale Laura się będzie przebierać za Rysia na jutro. Zrobiłyśmy wczoraj maskę. No i te getry może nie są całkiem rysiowe, ale bliżej im do kota niż zwykłym getrom, więc myślę, że będzie zadowolona z tego outfitu. Jeszcze mam do tego taką futrzaną kamizelkę i dzisiaj jeszcze muszę zrobić ogon. Aha, no i tą maskę przykleić do czegoś, żeby się trzymała głowę. No ale dobra. <clears throat> Pszenne bułki. Masło, czyli rarytas i konserwa. <laughs> Chciało mi się konserwy, więc za chwilę zrobię sobie bułę z konserwą. Eee, jakiś taki wielopak Liona. Misie Haribo, ale z niebieskim misiem. Mm, crunch chipsy paprykowe <laughs> jakoś tak na mnie spojrzały. O! I e, taką szyszkę sobie kupiłam. W ogóle chciałam kupić taką czekoladę szyszkę w dużym rozmiarze, ale nie było, tylko takie małe. Mm, w ogóle to się za bardzo te małe nie opłacają. No nie wiem, czy, bo, czy co to jest, ale chciałabym taką mieć dużą czekoladę. Mm. Kupiłam jakieś takie tiktaki. E, Biedronka ma takie swoje kolorowe tiktaki, a teraz Auchan też wprowadziło jakieś. Chociaż to nie są Auchan, tylko Jedność. Jakaś taka marka. Jedność, zobaczymy, dziewczyny wytestują, a właściwie to Gloria, bo Laura chyba zaczyna wyrastać z tiktaków, ale Gloria wręcz przeciwnie. Eee, e, I worki takie małe. Także wszystko jest tutaj. No. No i zabieram się do <laughs> jedzenia. Jeszcze mi przyszły te rzeczy dla Chestera, bo Chester znowu wszystko zjadł i znowu zamówiłam mu karmę, ale to już wam nie będę pokazywać, bo wszystko zamówiłam to samo co ostatnio. Także tak. Oprócz przekąsek. Przekąsek aż tak szybko nie zjada, ale karmę tak. Dobra. Yy, I biorę się za jedzenie i siadam w spokoju, bo pewnie za pół godziny już będzie pełny dom, więc no wykorzystam, że jest cicho.
Pokażę Wam jeszcze coś. Bo właśnie sobie pomyślałam, że tą książkę jeszcze zdążę poczytać. To jest książka, którą pożyczyłam i od kogoś i e, jest świetna. Jak lubicie takie postapokaliptyczne klimaty, w ogóle dzieje się w Krakowie. Fantastycznie mi się ją czyta i no już w połowie jestem. Przez weekend aż tyle przeczytałam, więc jednak jak się fajna książka trafi, to jednak potrafię czytać więcej. No, więc jeszcze na chwilę może do tej książki przysiądę, bo jestem w bardzo ciekawym momencie, ale po prostu wczoraj już byłam zbyt zmęczona, żeby czytać, a przy dzieciach jakoś też cały czas było ciągle coś, więc jestem w interesującym mega momencie, a po prostu nie mogę sobie, wiecie, usiąść się tak w spokoju jakby wczuć w ten moment, bo cały czas mnie ktoś odrywa, więc teraz jest dobry moment. Robię kanapkę i czytam. Hej, hej, dziś gotuję yy, przekąskę na grilla. Hmm. I robię tak, szpinak blanszuję, tak się to, no, no wiecie, robię, żeby było go mniej. Tutaj jest troszkę masła i trochę czosnku. I, mm, tutaj jest cukinia, którą wcześniej podsmażyłam. Mam w lodówce ciasto francuskie, tu mam takie zmieszane dwa serki. Ym, no i mam zamiar ułożyć tak ciasto francuskie, które siedzi w lodówce, na, a tu szpinak wymieszać z tym serkiem i na to y, te cukinie poukładać i upiec.
You, you make me sing about happy things, and you make my heart ring. I feel just like a spoonful of joy. I twirl like a toy, rushing with sunshine, lifting my voice. You just make me want to sing. I am taken in. I feel warm and toasty. I just love it when you got this way of bringing me up, smoothing me out, rounding my edges, trashing the rut. You just make me want to sing. I see you here beside me. It's better than before. You sail me straight to happy with so much more in store. I can't contain this stirring urge of singing do, do do do, do do, do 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 do, do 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 do. You, you Me sing like daydream inspired blue, fresh morning wind. Each whisper of you floats round my mind, drifts out of time.
I gotowe, i są pyszne. Bez cukinii też są spoko, bo Laura na przykład sobie zdejmuje cukinię, bo ona woli sam szpinak z serkiem. Cześć, cześć! Jest sobotka, jesteśmy same, robimy kakao.
Nie, nie.
Nie chcesz spróbować, rozumiem.
Ja nie lubię.
Dobrze, ty nie będziesz próbować. A ja robię właśnie kawę, już mam, Gloria mi pomogła kawę zrobić w moim pięknym kubku. Robię dziewczynom kakao, to jest kakao tylko w puszce po Ilce.
Mam kozę.
<laughs> Dobrze. Musimy się jeszcze uczesać i ogarnąć, nie? I coś będziemy robić ciekawego. Tu zmywary, tu, tu baba. Nie, do tego nie, oblizanego nie wkładamy już do środka, tu.
A mam kozę.
No tutaj. To Glorcia, proszę zabrać chusteczkę do nosa i kozę wytrzeć.
Nie pachnie.
To co nie pachnie? To są brudne naczynia, wiesz? Dopiero zaczęłam je wkładać. Co tam by miało pachnieć? Naczynia brudne to nie pachną.
Go.
Pomożesz jej z chusteczką? A ja znajdę banany. No uwaga, będzie duże wziół.
Just trash in the front. You just make me want to sing. I see you here beside me. It's better than before. You sail me straight to happy with so much more in store. I can't contain this stirring urge of singing do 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 do
O jest, ta przyleciała.
do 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 do. You, you make me sing like daydream inspired blue, fresh morning wind. Each whisper of
No, kończę kawę.
Kolor, kolor,
Włosy umyłam i właśnie będziemy się gdzieś zbierać, tylko hmm, chyba muszę podsuszyć te włosy, bo już będzie zimno.
kolor. Au.
Nie wiem, może się na salę zabaw właśnie. Tak myślałam wczoraj, żeby się wybrać, zmęczyć.
me, it's better than before. You sail me Straight to happy with so much more in store.
No i co? Sala zabaw spoko. Było fajnie, zleciało, w sumie mało przeczytałam, bo tak musiałam trochę wstawać, ale spoko było naprawdę. I teraz yy, jedziemy poszukać jakiegoś miejsca rolkowego.
trzydzieści łyków jeszcze mi zostało tutaj.
trzydzieści łyków. Znam takie boisko właśnie i może tam sobie pojedziemy, bo pogoda jest bardzo fajna i nie pada.
Tak, jeszcze jeden.
I jest tak nie zimno, więc myślę, że może się uda pojeździć. Aczkolwiek Glorkę mamy zmęczoną, więc zobaczymy, jak to będzie.
Jednak trzydzieści trzy mi zostało.
Dobra, Laura próbuje utrzymać równowagę. W sumie dobrze jej idzie, ja już mam rolki. Jeden ochraniacz, Gloria tam na rowerze jeździ. No i zobaczymy. Ogólnie to teraz znowu Gloria ma dobry humor, a Laura ma zły humor i mam nadzieję naprawdę, że w końcu to jakoś się y, zrobi tak, że obie będą mieć dobry humor, a ja zakładam ochraniacz jedną ręką i to nie jest, to nie jest dobrze. Dobrze, no jedziemy.
In my voice, you just make me want to sing. I am taken in. I feel warm and toasty. I just love it when you got this way of bringing me up, smoothing me out, rounding my edges, trashing the rut. You just
Wróciłyśmy i... Czekajcie. Wróciłyśmy i gotujemy zupę barszczopodobną i to się robi tak, tutaj mam...
Ziemniakia.
No dobra, daję liść laurowy, no to wrzuć ty też, poczekaj.
Sama, sama. Ja.
Tutaj mam ziemniaki pokrojone, wodę i kostkę rosołową, ale można też mieć normalny rosół, ale nie posiadam takowego yy, dzisiaj. No więc tak, i do tego buraki, ale te buraki trzeba dać, jak już ziemniaki są gotowane, bo inaczej mm, kolor z nich tak ucieknie, więc... A te buraki w ogóle trzeba zetrzeć na tarce. O, jest Gloria. Powiem wam, że sala zabaw to był fajny pomysł i nawet trochę poczytałam, też chyba wspominałam, może nie jakoś, ale coś, to już było coś. Ale jesienny spacer to nie był dobry pomysł. Spacer z rolkami. Ani nie pojeździłyśmy, ani nie pospacerowałyśmy, tylko się udenerwowałam.
Ba, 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 ba.
I jeszcze mam, tak, jeszcze mam pełno prania, bo wszyscy byli od błota.
Ba, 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 ba. Ba, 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 ba.
Dobra, to... Aha.
Ba, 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 ba.
Yy, Gloria, chcesz rzucić kulkę?
Ba, ba, ba. Tak, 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 kurde.
No to jeszcze jakieś ziele angielskie można dać. E, sól, pieprz.
Dobra, wystarczy, to sobie weź. Mały garnek, bo to jest jedno opakowanie buraków. No, wrzucaj. Eee, jedno opakowanie buraków. Mhm. Dziękuję bardzo.
Tu
Dobra, mm, więc mały garnuszek doszł.
kulka.
Aha, jeszcze sól. Pieprzu nie daję, bo dziewczyny kręcą nosem, jak jest e, pieprz.
Jest sól?
Tak.
Ja nie umiem tutaj.
No i później właśnie e, dorzucę buraki.
Polaki?
I ja jeszcze dorzucę śmietanę, bo ja lubię wszystkie zupy ze śmietaną.
Polaki? Polaki?
Buraki. Jak tam się, Gloria, czujesz?
Polaki? Nie czuję.
Oj, nie czuję. Jak Gloria nie czuje, to, <laughs> to kiepsko, lepiej jak czuje. Nie, Gloria? Lepiej jak ty się czujesz, niż jak się nie czujesz. No. Robisz mi tam miny? <laughs> Tu jest podgląd. Kurwa. Będziemy wycinać dynię. Dostaliśmy dynię od cioci Marceliny.
You just make me want to sing. I am taken in. I feel warm and toasty. I just
Laura powiedziała, że trzeba wyciągnąć te y, pestki i później można je jeść, jak wyschną, bo tak w przedszkolu robili. Więc wyciągnęłyśmy. No i trochę ich jest. Zobaczymy, jakie będą, czy dobre, czy niedobre, bo w sumie nigdy nie jadłam takich świeżych pestek z dyni. Już idę ci pomóc. Dobra, się bawi skarbonką. To jest skarbonka Safe i ona gra piosenki, jak się wkłada tutaj y, pieniążek. Więc Gloria po prostu się cieszy, że yy, no, że gra. A tam są resztki pieniędzy Laury, bo wydała na Lego. Nie, bo ja wam nie pokazałam, jak dynia świeci, ale y, dziś już ją obieram ze skóry i pójdzie do zamrażalnika. W sensie pire z dyni z niej zrobię i będzie siedzieć.